Czcigodni kapłani, kochane siostry, kochani bracia. Powiedziałem na początku mszy świętej, że dobrze was zobaczyć. I że jesteście, i że się modlicie, i że trwacie, i znaczy, że parafia żyje. Bogu niech będą dzięki. Bo przecież my tworzymy parafię. To my przychodzimy po to, aby tworzyć Kościół. Kościół nie tylko budynek, ale przede wszystkim ludzie, czyli żywe serca, które szukają Boga. Pozwólcie, że skieruję do was kilka refleksji związanych z dzisiejszą uroczystością. Postaram się, żeby nie było zbyt długo. Muszę wam powiedzieć, że nie jest to proste, dlatego że tak, o świętym Jerzym wiecie już wszystko. Jest to niedziela dobrego pasterza, a przecież proboszcz napisał książkę o dobrym pasterzu. Wygłosili cykl kazań z księdzem Jackiem. Wasza parafia pod tym względem jest najbardziej wyedukowana w całej diecezji. I właściwie, jak tu mówić do was? Ale zdam się na słowo Boga. Otóż chciałbym zwrócić waszą uwagę, moi drodzy, na to, że żyjemy w świecie bardzo zmediatyzowanym. W świecie, w którym docierają do nas przeróżne informacje. A percepcja człowieka jest przecież ograniczona. I chyba wszyscy spotkaliśmy się z taką sytuacją, że w pewnym momencie już nie wiemy, gdzie co usłyszeliśmy, czyje to jest zdanie, nie potrafimy się do tego odnieść, gubimy się i w poszukiwaniu prawdy, bo przecież człowiek zadaje sobie pytanie o prawdę, o sens życia, o powołanie, mamy z tym bardzo duże kłopoty. Zobaczcie też, jaki kłopot, jaki problem mają wszyscy ci, którzy nie są w stanie dostosować się do obecnej rzeczywistości i wymagają opieki psychologicznej, psychoterapeutycznej, kolejki. Wystarczy tylko zerknąć, czy można tak łatwo się umówić do lekarza psychiatry. Z czego się to bierze? Całe szczęście, że ludzie chcą takiej pomocy, że nie stronią od specjalistów. Nie wolno się tego bać. Trzeba pozwolić sobie pomóc, także w takich momentach. Ale chcę wam powiedzieć, że Słowo Boga skierowane do ludzi przed laty nieustannie działa w swej skuteczności. I jeśli chcemy odzyskać pewną równowagę w naszym życiu, nie możemy zrezygnować ze Słowa Bożego. Nie wolno nam zrezygnować z Ewangelii. Ona jest nieustannie aktualna i żywa. I podpowiada, co mamy robić.
Mam taki zwyczaj od lat, że na pogrzebach czytam Ewangelię z dnia, żeby chociaż przez chwilę samemu się nad nią zastanowić i pomyśleć, co Bóg chce mi przekazać. I dlatego pozwólcie, że przez kilka chwil zatrzymam się dosłownie nad dzisiejszymi czytaniami, które są dedykowane na tą niedzielę, Niedzielę Dobrego Pasterza. Najpierw słyszymy wypowiedź z Dziejów Apostolskich, czwartego rozdziału i zwróćcie uwagę, Piotr napełniony Duchem Świętym powiedział. Lapidarne dla nas określenie. Cóż to za nowość, że Piotr pod natchnieniem Ducha przemawia. My to wszyscy wiemy. Ale czy to do nas dociera, że Piotr nie mówi z siebie, że Piotr tam nie pokazuje swojego egoizmu, że Piotr tam nie pokazuje swojego wybrania, choć ma prawo do tego, bo go wskazał Chrystus. Ale wyraźnie słyszymy, że to, co mówi, mówi napełniony Duchem Świętym, czyli mówi od Boga. I dlatego warto się przejąć każdym zdaniem z Biblii, bo ono natchnione jest skierowane do człowieka. Słyszymy potem o tym kamieniu węgielnym, czyli Chrystusie, który został odrzucony. I wreszcie to ostatnie zdanie bardzo ważne. I nie ma w żadnym innym zbawienia, w żadnym innym imieniu, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni. A ilu takich dziś się pojawia? Widzicie, jak układają całą geopolitykę. Mamy wpływ na to, co się dzieje na świecie? Przesuwają granice, nie licząc się z życiem ludzkim. Czyszczą swoje magazyny, sprzedają broń. Istne barbarzyństwo. Ilu ludzi zginęło, ile dzieci zginęło dzisiaj w Jerozolimie i w strefie Gazy. I tak byśmy mogli wskazywać. Więc chciałem powiedzieć, moi drodzy, nie imię Putin, Biden, Elon Musk, czy jeszcze inni, którym się wydaje, w pewnym sensie rządzą tym światem, ale imię Chrystusa, w nim mamy zbawienie. I nawet gdyby nam zabrali to życie ziemskie tutaj, źli ludzie, którzy są omamieni pieniędzmi i tym, żeby mieć władzę, to my należymy do Chrystusa. Dlatego tutaj jesteśmy. Należymy do Chrystusa.
Święty Jan bardzo często mówił o miłości. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale się jeszcze nie ujawniło, czym będziemy. I odniesienie do Boga Ojca, bo u świętego Jana czytamy wspaniałe wypowiedzi, myślę tu przede wszystkim o modlitwie arcykapłańskiej Chrystusa, której modli się za tych, których otrzymał od Ojca, żeby byli jedno. Jezus wie, co go czeka, to jest tuż przed Jego śmiercią. A modli się za Kościół. Wiecie, że On się modlił wtedy też za nas? Wiecie, że On się modlił także za naszą dzisiejszą wspólnotę? Modlił się za to, żebyśmy tu dzisiaj byli, oddali cześć Bogu i powiedzieli: Jezu, jestem z Tobą, jestem Twoja, jestem Tobą. Na tym polega życie Słowa Bożego, które niejako przenika do naszego życia i powinno być przetrawione przez serce. My nie możemy być obojętni na słowa, które Bóg do nas kieruje. I wreszcie Ewangelia o dobrym pasterzu, który daje życie swoje za owce. Jezus mówi o sobie, że jestem dobrym pasterzem. Dlaczego? Dlatego, że oddaje życie za owce. Ten obraz pasterza dla ludzi, do których mówił Jezus, był bardzo oczywisty, konkretny. Moglibyśmy sobie dzisiaj zadać pytanie, czego tak naprawdę, może kogo symbolem jest dobry pasterz? Na pewno jest symbolem pewnego przewodnika, patriarchy w Starym Testamencie. Jest symbolem Mesjasza zapowiadanego również przez proroków, ale jest symbolem piastuna, opiekuna, tego, który czuwa nad naszym życiem. Jak myślicie, czy Chrystus, który jest głową Kościoła, nie czuwa nad Kościołem? My czasami o tym zapominamy. Zwłaszcza wtedy, kiedy docierają do nas smutne wiadomości dotyczące takich czy innych zachowań, grzechów, na przykład duchowieństwa, za które trzeba się modlić, które trzeba wykazać, piętnować i ukarać. Nie zamiatać pod dywan. I w tym wszystkim czuwa. Jezus jest. On jest obecny w Kościele. Bo to jest Jego Kościół, nie nasz. On ma największe zmartwienie. Kościół, który my kochamy, bez którego byśmy nie byli tym, kim jesteśmy. Nie bylibyśmy dziećmi Boga. Nie przyjęlibyśmy chrztu. Warto pomodlić się za kapłana, który nas ochrzcił. Komunia święta i wszystkie inne sakramenty, z których możemy korzystać dzięki Kościołowi. Dlatego miłość wobec Kościoła, moi kochani, jest ogromnie ważna. Ze względu na Chrystusa, ze względu na Jego decyzję i ze względu na ludzi, którzy tworzą Kościół i w których Chrystus jest obecny.
Jezus mówi, miłość Boga i miłość drugiego człowieka. To są Jego przykazania. I nawet mówi wprost, jeśli ktoś nie kocha Boga albo nie kocha drugiego człowieka, jest kłamcą. Możemy sobie zadać pytanie, jak wygląda nasza relacja wobec Boga, chociaż modlitewna. No i jak wyglądają nasze relacje międzyludzkie. Bo jeśli tam jest dużo fałszu, rozgrywki, nieprawdy, niechęci, zemsty, to nie mów, że jesteś uczniem Chrystusa. Bo Jezus ci mówi wprost, jesteś kłamcą. Jezus mówi, nie ja. Tylko czy my się tym przejmujemy na co dzień? Określenie Chrystusa jako pasterza. Przekornie troszkę powiem, słuchajcie, on słucha swoich owiec. My znamy głos. Słyszymy, że owce idą za pasterzem, którego głos znają. I można to sprawdzić, nawet na Podhalu. Kiedyś miałem taką sytuację, że słyszałem, jak ten, który prowadził stado na wypas owiec, zwracał się jakimś dziwnym językiem do tych owiec. Ja w ogóle nie rozumiałem tych słów, ale owce rozumiały. I jak powiedział, tak szły. Oczywiście miał tam jednego czy drugiego psa też do pomocy, jak to na halach bywa. Jezus, nawiązując do obrazu dobrego pasterza, nawiązuje do znanych obrazów tym ludziom, do których mówi. Wiecie dobrze, że tam stada były chowane w zbudowanych z kamieni ogrodzeniach, do którego prowadziło wejście najczęściej drewniane i przy tym wejściu spał pasterz, który zdarzało się, że został zaatakowany przez wilki, bo one wiedziały, że tylko w ten sposób, forsując wejście, mogą dostać się do środka. To jest obraz, do którego nawiązuje Jezus. I mówi, ja nie jestem najemnikiem, ja nie ucieknę, ja was nie zostawię, bo wy jesteście moi. Dał mi was mój Ojciec, powie Jezus. I każda i każdy z was jest dla mnie niezwykle ważnym. To On kieruje owczarnią, czyli Kościołem. I cały czas dba o owczarnię. Jak tak słyszę o tym, jak dzisiaj patrzymy na Kościół, to mi się przypomina ten obraz z Apokalipsy, gdzie Chrystus przechadza się między świecznikami, czyli między kościołami. Czasami gdzieś którego szturchnie, upomni się. Mamy prawo nie bać się o Kościół. Natomiast musimy myśleć o sobie, o swojej grzeszności i naprawiać Kościół. Do tego jesteśmy zawsze wezwani. Zwłaszcza wtedy, kiedy przez swoją grzeszność, swoje zaniedbania niszczymy Kościół, ranimy Kościół, ranimy nasze siostry, naszych współbraci.
Chciałbym wam powiedzieć też, że Chrystus jest tym, który doskonale zna nasze myśli. Jemu nasze modlitwy nie są obojętne. Nie ma takiego zdania, które wypowiada nasze serce i nasze myśli, nasze sumienie, które by nie zostało przyjęte przez Niego, my byśmy powiedzieli zanalizowane. Wszystkie słowa, które kierujemy do Boga, są dla Niego ważne. Tak nas traktuje. Przypowiedział kiedyś, że nawet włosy na twojej głowie są policzone. I na koniec chciałbym was zostawić z tekstami z Pisma Świętego, które dają dosyć dużo do myślenia. Posłuchajcie, co mówi święty Paweł w drugim liście do Koryntian. To jest 11 rozdział. Ci fałszywi apostołowie to podstępni działacze udający apostołów Chrystusa. I nic dziwnego. Sam bowiem szatan podaje się za anioła światłości. Nic przeto wielkiego, że i jego słudzy podszywają się pod sprawiedliwość, ale skończą według dzieł swoich. Zauważcie, jak te słowa są aktualne. Są tacy, którzy są fałszywymi apostołami, podstępnymi działaczami, którzy udają apostołów Chrystusa. To są słowa świętego Pawła z Biblii. Ale skończą według dzieł swoich. I dalej święty Łukasz w Dziejach Apostolskich pisze. Ale to są słowa też świętego Pawła. Uważajcie na samych siebie i na całe stado, w którym Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście kierowali Kościołem Boga, który On nabył własną krwią. Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając stada. Także spośród was samych powstaną ludzie, którzy głosić będą przewrotne nauki, aby pociągnąć za sobą uczniów. Dlatego czuwajcie, pamiętając, że przez 3 lata w dzień i w nocy nie przestawałem napominać każdego. Słyszycie to echo wilków? Była mowa dzisiaj w Ewangelii i tutaj. Wiem, że po moim odejściu między was wejdą drapieżne wilki, a nawet spośród was będą tacy, którzy będą głosić swoją naukę, byleby pociągnąć za sobą uczniów Chrystusa. Dlatego też, jeśli pojawia się jakiś kapłan, który staje się taką przysłowiową gwiazdą socjometryczną i skupia wokół siebie zbyt, zbyt mocno, to może to być niebezpieczne. Pytanie jest, czy prowadzi do Chrystusa i z Chrystusem, czy prowadzi do siebie i wokół siebie.
I wtedy musi się mocno weryfikować, czy jest prawdziwym nauczycielem, czy jest fałszywym apostołem. I wreszcie ostatni tekst z listu do Rzymian, też święty Paweł. Proszę was, bracia, jeszcze strzeżcie się tych, którzy wzniecają spory i zgorszenia przeciw nauce, którą otrzymaliście. Strońcie od takich. Tacy bowiem ludzie nie są Chrystusowi, nie służą Chrystusowi, ale własnemu brzuchowi. A pięknymi pochlebnymi słowami uwodzą serca prostaczków. Wasze zaś posłuszeństwo znane jest wszystkim, a więc raduję się z was, pragnę jednak, abyście byli w dobrym przemyślani, a co do zła niewinni. Bóg zaś pokoju zetrze wkrótce szatana pod waszymi stopami. I znowu Bóg zetrze. Wiecie dobrze o tym, że szatan jest przegrany. On jest mocny, on jeszcze potrafi dobrze namieszać. Ale powiem wam szczerze, ja się dziwię, że ktoś trzyma z przegranym. Chyba tylko po to, żeby wygrać to życie. O tak. Tutaj mu szatan pomoże. Jak kiwać innych. Ale życia wiecznego nie wygra. Posłyszeliśmy, że jedyne imię, które daje nam życie wieczne, to jest Jezus. I albo się za Nim opowiemy, albo nie. Moi drodzy, jeszcze jedna sprawa. Rozmawiałem niedawno ze swoim znajomym, który bardzo dużo czyta Biblii. Stary Testament, Nowy Testament, rzeczywiście zna Pismo Święte. Od wielu lat czyta. I powoli, powoli odchodzi od Kościoła. Świętuje szabat, a w niedzielę pracuje. Jego sąsiedzi katolicy się na niego denerwują, że włącza tam jakieś urządzenia. Mówię mu, słuchaj, a uszanowałbyś tych ludzi, co? A poza tym musisz sobie zdać i zadać pytanie, czy ty należysz jeszcze do Kościoła? Czy nie poszedłeś w kierunku wyznawców judaizmu, po prostu? I zadałem mu też pytanie, powiedz mi, co cię najbardziej boli? A on mówi tak, za mało się mówi w Kościele o tym, że Bóg jest naszym kochanym Ojcem. Taka była jego odpowiedź. Nie słyszę w Kościele, że Bóg jest naszym kochanym Ojcem, który posyła Syna, aby nas zbawić. Skoro jest Ojcem, to czujemy się dziećmi? Kto z nas dzisiaj rano, obudziwszy się, zwrócił się do Boga: dziękuję Ci, Ojcze, za to, że otwierasz mi oczy, że mogę wstać. Dziękuję Ci, tato, dziękuję Ci, tatusiu.
Przeżywamy kolejną uroczystość odpustową. Ona za chwilę przejdzie do historii. Wrócimy do naszych domów, obowiązków. Będziemy komentować pogodę, tak jak ksiądz proboszcz mówi, że to przeze mnie pada śnieg dzisiaj. Ale czy zostanie w nas przesłanie ewangeliczne o dobrym pasterzu, który czuwa i opiekuje się, i o Ojcu, który zawsze czeka na nas z otwartymi rękami? I czy pomodlimy się za wstawiennictwem świętego Jerzego, który jest jednym z 14 męczenników, wspomożycieli, mógł wyprzeć się Boga bardzo szybko, a przez kilka lat cierpiał. Wystarczyło tylko złożyć pokłon bóstwom rzymskim, oddać cześć cesarzowi. Tylko tyle. On powiedział: nie, ja się nie zaprę krzyża, ja się nie zaprę Chrystusa. I za to umarł. I na koniec chciałbym bardzo jeszcze raz serdecznie podziękować za to, że jesteście z dziećmi. Patrzę tutaj na Pana, który trzyma tak dzieciątko na rękach. To jest widok, który jest przyszłością Kościoła. Za to, że nie wstydzicie się przyprowadzić dzieci, że siedzą w pierwszej ławce, że mogą być blisko ołtarza, niektóre troszkę śpią, nie dziwię się, ale tworzymy wspólnotę ludzi, którzy chcą się modlić. Pamiętajcie, Bóg o was myśli.